W klubie Akcent w ramach festiwalu Grud Art, który odbywa się po raz pierwszy. Niezwykły gość, bo Wojtek Mazolewski. Witam Cię bardzo serdecznie w Grudziądzu.
Cześć.
Wojtek, przyjeżdżasz do nas z płytą Yugen, z płytą, która z japońskiego brzmi bardzo tajemniczo, mówi o odkrywczości, niezwykłości, tajemniczości tego świata. Ty tak pięknie o tym opowiadasz.
Wiesz, świat cały czas jest nieodkryty w wielu elementach, a ja...
A niektórym się wydaje, że wszystko wiedzą.
No, <laughs> ci są najgorsi, jak to się mówi.
Tak.
Japonia sama w sobie jest bardzo tajemnicza, ale ma pewną cudowność w języku, że w bardzo krótkim słowie, takim na przykład jak Yugen, może się zawierać tak wiele znaczeń, czasami przeciwstawnych sobie nawet, tam bywa i tak. A więc Yugen w najkrótszym takiej definicji oznacza zachwyt nad wszechświatem, który trudno wyrazić słowami. Więc ja przede wszystkim starałem się zrobić to z zespołem dźwiękami, bo ten zachwyt nad wszechświatem we mnie cały czas jest. To znaczy różnorodność form życia i jego samo powstawanie, całe nasze życie, przeżywanie go i tak dalej, i tak dalej jest fascynujące pod wieloma względami, bez względu na to, jak wiele złych rzeczy robimy tak naprawdę po drodze, to gdzieś tam czuje chyba każdy z nas to, że jego esencja jest poruszająca, jest ekscytująca, jest wspaniała.
My o tym życiu byśmy mogli mówić bardzo długo, ale wolałabym teraz dzisiaj, skoro nie mamy tyle czasu, o muzyce. I w tej muzyce myślę, że też zatoczyłeś taki pewien krąg, bo jak mówisz, sięgając po te dźwięki w czasach pandemii, samotności, wróciłeś do swoich jakby korzeni, do tych czasów, gdy zaczynałeś, gdy wszystko było takie spontaniczne, takie poszukujące, odkrywcze i chwyciłeś po gitarę po prostu.
Tak, to taki, wiesz, przypadek, jak u Kieślowskiego troszeczkę, że tą gitarę napotkałem na swojej drodze, poszedłem wynieść pranie na strych i tam leżała gitara, zszedłem z nią i tak już zostało. I ona rzeczywiście upiększała mi życie w tamtych czasach. To nie były łatwe czasy i pod wieloma względami, wiesz, doświadczenia były dość ekstremalne i trudne. I właśnie ten świat jakby dźwięków, grania na instrumencie jakby bardzo mocno otwierał mnie na te wszystkie tajemnice, jakim jest życie. I to naprawdę napawało mnie, wiesz, jakby optymizmem, radością do życia i tak dalej, i tak dalej. I tak już zostało. Świat dźwięków, muzyki rozumiem jako taki, który może być bardzo inspirujący do tego, żeby robić lepsze rzeczy w życiu, żebyśmy byli lepsi, starali się być lepszymi, żeby robiąc cokolwiek, czy to są bułki w piekarni, czy wiesz, czy domy murowane, czy obrazy, czy cokolwiek innego, czy to jest sztuka, czy tak naprawdę zwykłe rzemiosło, To jest w tym pewna niezwykłość i jeżeli wkładamy w to swoje serce, to tak naprawdę dzielimy się światem tym, co najlepszego w sobie mamy.
Ty powiedziałeś przypadek, ale myślę, że nie ma tutaj takiego aż przypadku, ponieważ gdzieś tam muzycznie kształtowałeś cały czas siebie, to swoje poszukiwanie muzyczne i to, co dzisiaj nam dajesz muzycznie, bo powiedziałeś, że dajesz nam tę płytę i teraz ona już jest nasza. Teraz im więcej interpretacji, tym lepiej dla płyty i dla muzyki.
Oczywiście.
Więc to ma swoje podłoże w tym, co wcześniej robiłeś, jak ukształtowało cię to, co za tobą, żeby dojść do tego momentu, w którym teraz jesteś. Jak myślisz?
Bardzo trudno mi jest to zdefiniować, spojrzeć na to. Tak naprawdę cały czas jestem w takim ciągłym, wiesz, w ciągłym wirze w pracy twórczej i staram się nie patrzeć w przeszłość. Myślę, że to oceni historia, wiesz, czy to jest dobre, ważne, czy tak dalej. Mnie fascynuje to i moim motorem do kolejnych działań są spotkania z publicznością, takie koncerty jak dzisiaj tutaj i pewnie spotkanie po nim i rozmowy z publicznością, które powiedzą o tym, czy na nich to działa, czy nie, jak na nich działa, co im daje, a co nie. Dla mnie jest to najlepsze paliwo do dalszej pracy, bo tak naprawdę robię to dla ludzi, to dzielę się tym, co potrafię. Tak naprawdę są dni, w których myślę, że to jest cudowne, że tak jest. Są dni, że myślę, że to jest straszne i warto było się wziąć za coś innego. Każdy chyba z nas w życiu tak ma i cudownie dla mnie wielkim świętem jest móc grać koncerty, móc spotykać się z wami i wymieniać się z wami tą energią i wrażeniami o niej. Bardzo się cieszę, że dzisiaj gramy na spotkaniu jakby ludzi, którzy od lat mają swoje stowarzyszenie i kochają muzykę, bo ja kocham ludzi, którzy kochają muzykę i w ogóle dobrze się z nimi czuję. Boję się ludzi, którzy nie mówią o muzyce. Na przykład obawiam się, że w Polsce na przykład jest coś takiego, że mało polityków mówi o tym, czego słucha. Obama od razu <laughs> powiedział o swojej playliście i mówię, to jest mój człowiek.
Można mu zaufać.
No bo jakoś, nie wiem jak ty sądzisz, ale jest coś takiego, że muzyka uruchamia w nas wrażliwość, a oczekuje od ludzi, którzy sprawują władzę, żeby byli wrażliwi, czujni na to, czego potrzebują ci, którym służą.
Najlepiej o tym, że muzyka jest dla nas ważna i w ogóle kontakt z artystą pokazała pandemia, gdy nam zabrakło tego żywego kontaktu i żaden koncert ani spektakl w internecie nie dał nam tego, co takie właśnie spotkania na żywo. Ale wracając jeszcze do twojej płyty, bo chcę o tym powiedzieć, bo powiedziałeś o tym, że faktycznie tym razem zdecydowałeś się udzielić nie tylko swojej muzyki dźwiękiem, ale także głosem, bo pomyślałeś, że ta płyta jest tak osobista, że to ty musisz to wyśpiewać, wyrecytować, bo często recytujesz też.
Tak, no Tak te utwory powstały w domu i dla samego siebie potrzebowałem wypowiedzieć te słowa. Kiedy one padały głośno, a później odważyłem się zagrać je najbliższym, bo takie były pierwsze sprawdziany tej muzyki przy ludziach, to widziałem ich poruszenie i ich też takie zachęty, ich jakby wsparcie bardzo dużo jakby zmieniło w moim podejściu. Ja tej muzyki w ogóle nie robiłem jako z kolejnego swojego albumu, robiłem ją dla siebie. Po to, żeby przetrwać ten trudny czas, jaki wszyscy przeszliśmy. Każdy na swój sposób. Ja w ten sposób. I po wielu miesiącach rozmów i tak dalej, ja mówię, dobrze, no, jeżeli jest taka potrzeba i rzeczywiście tak wiele osób mówi, że uważa, że ta muzyka powinna się ukazać, to ja jestem oczywiście otwarty. Nie lubię niczego blokować. Chcę, żeby w ogóle marzę, wiesz, o świecie pełnym wolności, jakby otwartości, w którym każdy może robić to, co chce, nie krzywdząc innych. Więc to się wpisywało w taką, wiesz, moją ideologię i podzieliłem się z tym, zacząłem zbierać zespół, zaczęliśmy grać koncerty i okazało się, że dodaje nam tyle radości, <laughs> że dawno tyle nie miałem ze swoimi zespołami Pink Floyd, który kocham. Wojtek Mazolewski Quintet, który też uwielbiam, teraz wydajemy nową płytę Spirit to All. Posłuchajcie, jeżeli będziecie mieli tylko okazję. Jest już w internecie, w streamingach i tak dalej. No więc i też została nagrana w pandemii. To ona jest w jakimś stopniu siostrzaną muzyką do tego, choć zupełnie jazzową i bardziej odjechaną. W każdym bądź razie dla mnie czymś nowym, a i prawdą będzie, jeżeli powiemy, że czymś starym, jak sama zwróciłaś uwagę, jest robienie tego, czegoś takiego. I nie wiem, czy to jest moment w życiu, etap, ale mnie to bardzo cieszy. To znaczy daje mi niezmiernie dużo energii, dużo fanu i widzę, że napędza mnie w nowe kierunki, czego dowodem jest choćby nawet kolejna płyta Wojtek Mazolewski Quintet i kolejne, które się teraz tworzą, bo cieknie mi z tej głowy jak z kranu cały czas.
Czyli to jest dobry moment. Powiedziałeś o wolności, myślę, i tej uczciwości, szczerości. Myślę, że to jest prawda, bo tak jak rozmawiałam tutaj przed chwilą z muzykami naszymi grudziądzkimi, nie ma oszukaństwa tak zwanego w graniu. Po prostu publiczność to od razu wyczuje.
Super.
Więc dziękuję Ci za tę płytę, za tę wolność i ten spokój, bo czuć spokój, czuć coś takiego, że myślisz sobie, dobrze, wiem, czego chcę. Tak jest.
Tak. Potrzebujemy czasami usiąść, odpocząć, puścić sobie dobrą muzykę i odlecieć z nią.
Dziękuję Ci bardzo. A ja zapraszam Państwa na fragment koncertu Wojtek Mazolewski i Jugend. Zapraszam w klubie Akcent.